Gramy o dwudziestej piętnaście, a przed meczem każdy się naładuje, jest ta adrenalina na pobudzenie, każdy wypije jakąś kawę wieczorem czy coś w tym stylu. To później po meczu nie dość, że emocje schodzą, to jeszcze cały czas te wszystkie pobudzenia działają, także jest ciężko zasnąć. No,
A, a tu jeszcze dodatkowy bonus w postaci takich emocji.
no na pewno, chociaż szczerze mówiąc to się mniej denerwowałem na tym meczu niż ze Słoweńcami, także nie wiem, czym to było spowodowane. Może było gdzieś podświadomie w głowie, że wygramy to.
Aż do pięćdziesiątej dziewiątej minuty i pięćdziesiątej ósmej sekundy?
Znaczy, szczerze mówiąc, to obstawiałem, że będziemy mieli kontrę na dwie do przodu, bo mówiłem chłopakom, że tak się zdarzy, że jeden z naszych leworęcznych będzie szedł na kontrę. Śniło mi się. I mówiłem, ale troszeczkę się przeliczyłem. No, niestety to była akcja na jedną do przodu, no, ale nie ma co grymasić.
No to, to, to nie tylko to się nie sprawdziło, bo nie sprawdziło się też chyba to, co zakładaliście, jak trener Bigler wziął czas, bo chyba Karol miał kończyć akcję.
No ale widać było, że obrona się przesunęła w tamtą stronę i odpuścili nasze prawe skrzydło. No to jeżeli taka sytuacja, to musimy to wykorzystać, jak się stało.